Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. Dziś, moi drodzy, miksik za 60 zł, bo w ostatnim odcinku właśnie tyle wygraliśmy. Byliśmy nieźle na plusie, no i mam nadzieję, że w dniu dzisiejszym znów nas zdrapki pięknie zaskoczą. A mamy tutaj szczęśliwą siódemkę, jest krzyżówka XL, dwie super linie, wielkie granie, której dawno już nie widziałam, koralowa i super mega pensja. Takie uhonorowanie naszego drapingu. A że troszkę drapania przed nami, od razu, moi drodzy, zaczynamy. I tak na szczęście co? Szczęśliwa siódemka? Co prawda numerku siódmego nie mamy, ale za to jest szóstka. No ale my będziemy szukać siódemki. Także, kochani, trzymajcie mocno kciuki. A pod pierwszą koniczynką 32, no chcemy tą siódemkę. 19, 18, 17, no ta dycha z przodu niepotrzebna. Dwunastka, trzydziestka. No, cztery koniczynki przed nami. No, ciut bliżej. Trójeczka. 23, a na samym dole mamy dwudziestkę. No i łańcuch w bombki strzelił, bo wygranej tutaj nie mamy. No to z racji tego, że super linie mamy aż dwie, no to pierwsza idzie na ruszt, numerek 15. A wy, moi drodzy, nie zapomnijcie o kciukach, no przydadzą się. Cytryna i korona to są dwa pierwsze symbole. I postarajmy się ich tutaj wyszukać. No już mamy cytrynkę. Jest korona. Kolejna z cytryn. I coś na dole? No na dole niestety nic. No to kolejne dwa. Moneta i diament. Monetki i diamenty. No i wam powiem, że no cienizna, cienizna. Ale może z tęczą i z kośćmi pójdzie lepiej. No muszę sobie zdrapki przestawić, bo mi się do łokcia przyklejają. A tymczasem tęcza i kości. No i tak, kosteczki już mamy. Czy gdzieś jeszcze? No jest tęcza razem z kośćmi. Tutaj jeszcze tęcza, no i jeszcze kości przy okazji. Podkowa i czapka, kolejne dwa. I jedziemy, podkowy i czapki. No podkowa też się znalazła. No pojedynczo, ale coś tam powpadało. Okulary i kraby. Dobra, mamy okularki. Druga para.
O, nawet całkiem fajny przebieg. No, nie ma na co narzekać, przynajmniej na te dwa symbole. Arbuz i balony. No tutaj raczej też nie będziemy narzekać. Arbuzika już mamy. Tutaj jest drugi. A tutaj jeszcze jeden się skroił. No co prawda bez balonów, ale chociaż te arbuzy powpadały. No to teraz łódź i lody. Łódki i lody. Dobra, jest łódź. Jest lodzik. O, proszę bardzo, jak się rozbrzdękały, nie? No tutaj już akurat nic, ale za to wyżej ładnie wpadały. No to teraz słoń i motyl. Słonie i motyle. Dobra, jest słonik. Jest motyl. Tu kolejny słoń. A tutaj mamy jeszcze motyla. No to kolejne dwa do golenia, a będą to kwiaty i piłki. Kwiat i piłka. Dobra, piłeczka jest. No już widzę, że serduszek nam brakuje. Tutaj piłeczka. Jest i kwiatek. O, zobaczcie, kolejne serduszko. Może i na koniec nas zdrapka zaskoczy i wpadnie właśnie to serce. Wiatrak i księżyc. No to jedźmy już od dołu, bo tu widzę księżyce. Tutaj jeszcze jeden. No i tutaj ostatni. No kochani, ostatnie dwa. Będzie to klucz i popcorn. No i już widzę, że popcornik da nam linię. Także i tak jestem zadowolona. Coś nam wpadnie. A my szukamy dalej kluczy i popcornów. Ale więcej ja tutaj nie widzę. A pod naszą linią 5 zł zwrotu. No dobra, i piątka. No wam powiem, że dobre rozpoczęcie. A to wiecie co? Na ochłonięcie teraz krzyżóweczka XL. W bonusie mamy termos, a numerek mamy trzeci. I z tego miejsca pozdrawiam serdecznie Mateusza. No niech ta trójka pokaże, co potrafi. Ale najpierw chyba troszkę sobie zwiększymy, co? O! Dobra, dwie pierwsze literki. A jest to Unia Europejska, U i E. Ale bardzo dobrze się składa, bo E mamy w termosie. No może ten termos nas dziś rozgrzeje. A my póki co szukamy U i E. No i już chyba poszukaliśmy. A na prawo? No zaczniemy od akwenu. Mamy Ural, uczulenie, wiadukt, nikiel. No do uczulenia wiadomo, że jeszcze E wpadną. No i z tym uczuleniem będziemy kończyć. No szybko, gładko poszło. Y i V. No to jedziemy. Teraz jeszcze szybciej nam pójdzie. No tutaj mamy jedny Y.
Za to tutaj mamy V. Już bez towarzystwa Y. M i S. O, proszę ładnie do termosa obydwie. A my M i S szukamy na krzyżówkach. Dobra, stanem sobie rozpocznijmy. Mamy anons, formacja, deizm, san. Tutaj jeszcze w namiocie MK. I lecimy się bawić na drugą stronę. M i S. Dobra. W cieście widzę S-kę. W astronomie obydwie. Tutaj M, tutaj M. I wracamy. No był V, jest i X, ale jedno słówko jest tam z X-em. No H się trafiło. Ale za to tutaj mamy X-a. I jest też hamak. N i J. No na razie termos czeka. J chyba tylko ta jedna tutaj była. N-kę mamy w Noe, w namiocie, w kandydacie, w anonsie, w benzenie. Tutaj za to w akwenie, w anakondzie podwójna N-ka, tutaj w uczuleniu i tu ostatnie N. Ale za to i J znalazłam. P i R. Oj, z R to się cieszę, bo termos zaczyna wrzeć. Ale tutaj też nasze literki są. I to całkiem sporo. No to teraz W i I. W i I. No I troszkę tutaj sobie podrapiemy, a W też jest. No łatwo poszło. No to kochani, przedostatnie dwie literki. D i A. No na termos cały czas mamy szansę. Ale teraz wymiatamy D i A. O, mamy pierwsze słówko, jest to nawa.
O, mamy san, drugie słowo. No, kochani, coraz bliżej. Tutaj za jednym zamachem utworzyła nam się Ada. I za jednym zamachem pad. No są szanse, tylko czy z nich skorzystamy? Ostatnie dwie literki to C i G. Oj, oj, oj. Tutaj już kończymy imprezę. Ale może tu. C i G. Dobra, C na pewno mamy. No i na tym C skończymy, bo więcej literek żadnych tu nie znajdziemy. No dobra, tutaj dwa, tutaj dwa, troszkę za mało. W bonusie by było 5, no dobra, i ta piątka by była. A kontrolne mamy różne. Także krzyżóweczka pusta. No jak na razie to tylko superlinia nam się wyłamuje. No to może weźmiemy drugą ze sióstr. Superlinia z numerkiem 21. No może i teraz. A pierwsze dwa symbole to biedronki i parasole. Dobra, mamy parasol. Jest i druga sztuka. Trafia się biedrona, tutaj parasol. I na dole mamy i biedronkę, i parasol, a nawet i dwie biedronki. Dzwon i podkowa. Dzwony i podkowy. Dobra, jest dzwon. No i nic więcej nie domarzemy. No to klapki i kości. Klapki i kości. Dobra, mamy kości. Są klapki. Tutaj klapki razy 3. A kolejne do wyszukania to kwiaty i leżaki. Kwiat i leżak. No, leżak na końcu. Balony i korona. No, koronę widziałam. Balony i korona. Jedna, druga koronka. A balonów do samego końca nie mamy. Dobrze, że te korony chociaż powpadały. Rower i gwiazda. Rower i gwiazdy. Dobra, jest gwiazdka. Jest też rower. Tutaj jeszcze rowerek. No i możemy odbijać po kolejne. Arbuz i krab. I tak, mamy arbuza, jest kolejny. Tutaj krabik. I na dole jeszcze jeden krab.
No to przyszedł czas na monetę i na tęczę. Moneta tęcza. Moneta zdobi tutaj szczyt. Mamy też tęczę. Tutaj dwie monetki. Kolejna tęcza. A na dole cisza. No to teraz wiatraki i sakwy. Wiatrak, sakwa. O, sakiewka jedna na samym dole. Przedostatnia parka symboli. No, tam potrzebowaliśmy tego serduszka, ale może i tutaj nam pomoże. Serce i cytryna. Serce, cytryna. No, serduszka jak najbardziej, no bez cytryny. A ostatnie dwa symbole to lody i słońca. No, obydwa na pewno są, ale czy nam coś dadzą? No, na pewno nie w pierwszym kaflu. Lody i słoneczka. No, niestety. Ciutkę nam zabrakło. No, ale dobrze, że chociaż jedna z tych superlinii była wygrana, nie? No to teraz może z innej beczki. Wielkie granie, a numerek mamy 10. Może to będzie strzał w dziesiątkę. Szukamy gwiazdy, szukamy monet, szukamy również wygrywających liczb i pomniejszamy sobie obraz. No teraz będzie chyba widać, nie? A oprócz symboli poszukamy 16, 12, 21, 24 i 48. A zaczynamy od 47, no byliśmy blisko. 59, 50 tutaj nie ma. 17, 24 i moi drodzy mamy wygraną. No nie skończy się na tej piątce. Tutaj 36 i wjeżdżamy w rząd niżej. 35, no 30 też u góry nie ma. 27, 26, 13, 42. No i druga połowa meczu. 37, no 30 nie mamy. 28, 39, 57, a tutaj 38, o 10 za mało. No to ostatnie monetki. 22, oj jak blisko. 53, 51, 46 i ostatnie słowo to 18. No kochani, trafiliśmy tylko 24. Jak mniemam, czeka na nas tutaj dyszka. A po dokładnych oględzinach, no mogę potwierdzić ten fakt. Wygraliśmy 10 zł, a kontrolne literki już mamy A i jest druga A. Ale dobra i dycha, zawsze ta pula wygranych nam się zwiększa. Zostały tylko dwie zdrapeczki, no to teraz może koralowa. Super mega pensję zostawimy na koniec, a koralowa ma numerek 18, no taka pełnoletnia już, nie?
No to jedziemy, kochani. Trzymajcie mocno kciuki. O, może takie, nie? Zawsze troszkę większe. Mniej wytężenia dla oka. A zaczynamy od krabów i leżaków. Kraby i leżaki. Dobra, jest leżak. Leżak numer 2. Trafia się krabik. No i na samym dole już widzę ten leżak. No przyzwoity przebieg, nie? Wulkan i syrena. I tak, wulkan już mamy. Jest i syrenka. A niżej? No jeszcze jeden wulkan. Słoneczko i skrzynia. Kolejne dwa. I tak, słoneczko dopiero pod czwórką. A skrzynia zapewne na dole. No jest. No to teraz czas na motyla i na małpkę. I to na M, i to na M. Motyl i małpka. No to jeszcze tą małpkę musimy poszukać. A małpka jest o tutaj. Klapki i kapelusz. Tam na M, tu na K. A kapelusz już się trafił. Tutaj widzę klapki. I coś niżej. No mamy jeszcze jeden kapelusz. No już bez klapek. Piłka i ananas. I tak, mamy ananasa, jest też piłka. Tu kolejny z ananasów, a tu kolejna piłeczka. I coś na dole dołożymy? No tak myślałam. No ładnie się wysypały w tych grach powyżej. Meduza i shorty. Dobra, mamy meduzę. No a po shorty zjedziemy w dół. Bo shorty są o tutaj, ale też meduza jeszcze jedna się trafiła. Wiadro i kokosy. O, pełne wiadra kokosów. Oby, oby, moi drodzy. No już za dużo symboli nam nie zostało, tylko 4. A tutaj chatka i cytryna. Dobra, mamy chatkę. No, cokolwiek z tych by teraz nie wpadło, zobaczcie, byśmy mieli linię. No, jeszcze jakaś chatka albo cytryna? No nie tutaj. Dobra, dwa ostatnie. Księżyc i delfin. Oj, tej linii chyba nie będzie. Tutaj mamy obydwa.
Delfin księżyc. A na dole nic się nie powtórzy, także zobaczcie. Koralowa, no dzisiaj pusta. Kontrolne mamy różne. I przyszedł czas na ostatnią ze zdrapek. No wam powiem, że takich dużych bydlaków no już dawno nie drapałam. Super mega pensja z numerkiem 5. A szukamy dwa razy napisu super mega pensja, no i oczywiście wygrywających liczb. Zmieścimy się? No chyba nie. O, teraz będzie ok. No to moi drodzy, trzymajcie mocno kciuki. A poszukujemy 22 dwójeczki, dziesiątki, czternastki i 33. No to szukajmy ich. A rozpoczynamy od 32. No blisko było. 16. Super mega pensja. Szósteczka. A tutaj trzynastka. No pierwszy rządek pusto. 41. My potrzebujemy czternastki. 35. 45. 29. A na szarym końcu czekała jedenastka. No to może w tych pliczkach. 44. Czwóreczka. No potrzebujemy dwójki. 30. 43. A tutaj 48. No jeszcze dwa rządki mamy. 46. Trójeczka, no coraz bliżej tej dwójki. 39. 34. A tutaj mamy dziewiątkę. No to jak nie liczba, to może chociaż ta druga super mega pensja. 36. 21. 23. No to o 22 potrzebuję. A dają 27. I ostatnia szansa, ostatni pliczek, a jest to 18. Trafienie niecelne. A podsumowując calutki odcinek, to moi drodzy, z 60 zł poświęconego na dzisiejszą zabawę odzyskujemy 15. No dobra, i to może właśnie kolejny odcinek zrobimy za tą 15? No powiedzmy, że wyzerujemy wkład początkowy. No chyba że w kolejnym odcinku trafi się jakiś kokos. A tymczasem już się żegnam z Wami. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko. Życzę Wam samych najlepszości i do miłego zobaczenia. Trzymajcie już kciuki za kolejny odcinek. Do następnego. Pa!